Kolejny odcinek. Ale dzisiaj tylko będziemy grać w Murder Mystery. Więc nawet w sumie będzie fajny dzień, bo już nagrałam tak długo odcinków. Tak, oczywiście telefon. Mam nadzieję, że nie będę gadać za cringe, czyli za długo. Kto tam nie umie, kto tam nie wie, co to znaczy cringe, to cringe to na przykład za długo gadasz. O kurczę, ej, kim ja byłam? Dobra, bo ja gram przecież w Murder Mystery. Właśnie taka jedna koleżanka, Nikola z mojej klasy, ona mi dawała takie bronie fajne. Nie będę gadać za cringe, bo wtedy będą mnie mówić, jak gadam za cringe. W ostatnim odcinku, jak nagrywałam Stumble Guys, to jakiś jeden mówi już, mój kolega z klasy mówił, że gadam za cringe. Może teraz będę mało gadać. Pieniążek. Czemu? Halo? Nie wiem. Boję się, że ktoś jest murderem albo ktoś jest, no właśnie tym. No szeryfem. Kto lubi Murder Mystery, pisze mi w komentarzu. Zobaczymy, ile osób lubi, a ja przypnę serduszko. Dobrze, idziemy znowu na górę. No, ja tu byłam już. No to kto jest wreszcie tym murderem, czy tam szeryfem, czy tam nie wiem kim. Nuda to jest, ja już wszędzie byłam. Boję się. O, widzę, widzę. O mój Boże, widzieliście to? Chyba coś jest creepy. Creepy chyba. Ja nie wiem, czemu. A coś tu jest? Nie. Oj, kusi. Boję się ciebie. Boję się ciebie. Ja się ciebie boję. Uciekam od ciebie. No to... O, sklep! Jestem w sklepie. No tak, bo jestem chyba tym. Możemy powiedzieć, że jestem innocentem, bo na to wygląda. Nie, ja boję się ciebie, Spiderman. Nawet mnie nie zabij, bo cię te... Nie! Boję się ciebie.
<gasps> On jest szeryfem! On jest szeryfem! Spider-Man jest szeryfem! O kurde felek, on jest szeryfem! On jest szeryfem! On jest szeryfem! O kur... On jest szeryfem! <laughs> Mardery są najgorsze. Boję się ciebie, szeryf. To jest szeryf. Oh my god, to jest szeryf. Jest, jest. Nie. O nie, on jest, on jest, on jest, on jest. Boję go się. Szybko. Już. A. Siema. O! I tu może być? Wreszcie tym. To to. <laughs> Kto jest hero? Dawaj, sunshine. Ta gra się chyba popsuła. U mnie. Nie widać, a w sumie. Workshop, workshop. <laughs> Taniec taneczny. Szkoda, że nikogo nie ma. Oh my god. Kim będę? Szeryfem! Szeryfem jestem! Oh my god, jestem szeryfem! <laughs> Idę za tą panią. Jak się wasz? Nie, nie! Nie. On jest murderem. Nie, nie i nie. Ten gościu jest murderem? The Egeberg 04 jest, O4 jest murder. I się zaraz zabiję. Czemu ja mu się dałam? No kliknij ready. Nie!
Lola? <laughs> Zamknęła. XD. Jak on tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No jak się tu dostać? No sorry, nie gadam, bo miałam chyba za cringe nie gadać. Co nie? No czemu spadłam? Parkour. Parkour w Murder Mystery 2. XD. Parkour w Mystery 2. Murder Mystery 2. No, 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 no. No, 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 face. Ooh. Ooh, no, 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 no. Ooh. Otwieram twarz. Siema. <laughs> Siema. I co? I teraz lepiej z twarzą? O. No i co, teraz lepiej z twarzą? <laughs> Dobra, gram. No nie! Nie! Kiedy się skończy ta runda? Tak, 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 tak. No to teraz tak, z powrotem. Jest! A sobie przestawię gdzieś tu. Kiedy będzie... <laughs> Zabili mnie, to ja jestem szeryf Askinder 11. Ja. No to kto wreszcie był tym morderem? No losowanko, idę na losowanko, no właśnie. No weź tą głupią tablicę. Uj. Może mama. Pójdź z tym.
Kim, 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 kim? No inocentem. Serio, inocentem jak zwykle, jak bąk. Miau. Miau. A mama. Co to jest? Nie! Czemu? Czemu? Nie, ja się wkurzyłam, stąd wychodzę. Ja nie wiem, co zagrać. Weszłam w jakiś Plane Simulator. <laughs> Zobaczymy, co to jest. Mam nadzieję, że nie Toycon, bo ja tutaj. Uuu. Mam nadzieję, że też. No, góra lądowa Greenland. Tu. Jezus Maria, co to jest? No spawn! Wkurzyłam się. No halo, no spawn! No rwć. Ja mam sobie samolot stworzyć? Co? Tak, tak. Ja nie chcę bety jakiś. Nie, ja nie umiem jeździć. Lecieć na tym samym. Jezus Maria. Ja nie umiem na tym jeździć. No i co ja teraz zrobię? No to jak nie będę tego. No pilot, no pilot. No ale jak tu lecieć? I tak w ogóle to. Jezus Maria, jak to się. No jak to się wszystko steruje? Ja nie wiem, to jest jakieś wygłupkowate, ja stąd wychodzę, więc. Tak i tak i tak. Moja ulubiona gra o autobusie i będę na autobusie siedziała. Nie będę klientem czekać godzinę, jak oni przyjadą sobie na. Jakie jazda? Dobra. Tak, będę inny. Tak. Aha, dobra, wybierz. Wybierz. Jest. Jedziemy.
Jedziemy. No kierowcy ptasie, no gdzie jedziecie? Świnie otasony, no. Świnie małe chrumkają. Nie, nie śpiewam tego. Ale i tak to nie jest, to jest wymyślone. Przez ten twarz tą głupią nie wi... Będą przód! Jakiś... O nie! O cholera. Dobra, nieważne. No gdzie gościu jedzie? No wsiadać. Albo w ogóle odjadę. Idzie. Ja nie mogę, ja po prostu myślałam, że ktoś tu... Dobra, nieważne, nie będę czekać. Czemu ja to odpaliłam? No, to tos. Ja nie jadę takim gównem. Ja jadę stąd. No czerwone światło! Pip, pip, pip. No, no pip! A, no tak, to jest z przodu. Ja chyba się zabiję. No dobra, to na dzisiaj tyle. Bo już tego koniec. Pa, pa!